No siema. Dzisiaj pokażę wam, co zrobić, żeby LOL chodził wam na słabym komputerze. Dzięki temu sposobowi nie dość, że gra będzie wam śmigać, to do tego będziecie mieć gwarantowane sześćdziesiąt klatek na sekundę. Linki i instrukcja będzie w opisie. A i polecam, abyście razem ze mną po kolei przechodzili z każdym krokiem. Będzie wtedy łatwiej. Także zaczynamy. Problem z LoLem na słabych komputerach bierze się z tego, że nowe pliki nie są kompatybilne ze starszym sprzętem, dlatego będzie potrzeba, aby niektóre pliki z gry podmienić na stare. Ja może nie będę dokładnie tłumaczyć, o co z tym chodzi. Przejdziemy do pierwszego kroku. Należy pobrać pliki z tego adresu. Znaczy ja już mam to pobrane, nie będę tego znowu pobierał. Mam to na pulpicie, to wygląda tak. To sobie wypakujemy. O. Drugi krok to będzie odpalenie tego programu i on będzie automatycznie nam pobierał z serwera stare pliki i je podmieniał z nowymi, żeby w ogóle to mogło zadziałać. O, dobra, ściąga. To będzie sobie działało w tle, bo to chwilę potrwa. My przejdziemy do kolejnego kroku. Otwieramy folder procent appdata procent. I teraz tak, jeżeli macie jeszcze LoLa zainstalowanego sprzed dwa tysiące piętnastego roku, to tutaj będziecie mieć folder League of Legends. Ja go nie mam, także jak wy też nie macie, to bierzemy nowy folder. Podpisujemy League of Legends i tutaj będziecie mieć nawet na tych starszych, będzie pusty folder po prostu. I tutaj wypakowujemy te pliki. Pakuj tutaj. O. I mamy tutaj te pliki wypakowane. Także to już zamykamy. I przedostatnim krokiem będzie dokonanie zmian w rejestrze. Ale to będzie akurat proste. Wchodzimy edytor rejestru. I teraz po kolei wybieramy ścieżkę. H K, H K Current User. Wchodzimy w software. I tutaj tak samo, jak macie jeszcze starego Lola zainstalowanego, to będzie tutaj folder, czy to jest klucz League of Legends. Ja nie mam, więc stworzymy sobie nowy klucz.
O. I w tym kluczu tworzymy nowy, nowa wartość ciągu wielokrotnego. Musimy go podpisać z dużych RIOT i modyfikuj. I tutaj musimy wpisać taki ciąg wartości. On będzie oczywiście też w opisie. Kropka T jeden trzy kropka C cztery sześć dziewięć osiem kropka H kropka kropka O. I zapisujemy. Tutaj błąd wyskoczy, ale tym się nie przejmujemy. Zamykamy. No i to też zamykamy. I ostatni krok. Włączamy grę i nie działa. I nie będzie wam działać. Sobie nowe komputery kupcie, biedaki. Albo najlepiej usuńcie te komputery i się za robotę weźcie, dzbany. Tak w ogóle to macie pobranego wirusa. I już was policja namierzyła i po was jedzie. Także możecie już z kraju spierdalać.